Witam wszystkich w kolejnym odcinku FTL. Ja jestem Bunio. No i podróż czas kontynuować. Tylko małe zgrupowanie tych chmurek. Ja już się bałem, że będzie mnóstwo tych chmur. No oczywiście. Mają dronki. To są chyba te naprawcze. Dużo ludzi, ale nikt mi nie skoczy na statek. Użyjmy tej dronki. Zniszczmy shielda, bo widzę, że mają potężnego. I czekajmy. Jeszcze raz, bo te gówienka naprawią to. I już naprawił. Fuck. Może zniszczmy je po prostu. Fuck. Zniszczmy tego shielda, będzie łatwiej. Tak, próbują uciekać. Ale nie uciekną. Dobra, zaakceptujmy. Nie chcę z nimi się bawić. A dużo przynajmniej dali. Rozpadło się dziecko. Lecimy dalej. Dziękujemy. Znowu kasiorka. O, może za niego dostanę wreszcie. Dwie drony ma. A to ham. Ja też odpalę swoją, nie będę gorszy. One tak strzelają. A moja ciągłym... O, ten od tarczy dostał. Pięknie, tarcza poszła.
Czy trafi, czy trafi? Pięknie. Coraz więcej dostaje. Super. Dobra, wskakuj tutaj. Wracaj, wszyscy zdrowi, wszyscy zdrowi. To za chwilę tam się przejdę, bo tam potrzebują mojej pomocy, widzę. Distance by orbital planet, nearby space, prevent detail interested. Spoko. Jak nic interesującego, to nic. Tutaj lecę. I znowu. No tak, mają tego cloakinga. Niemiłego. Odpalę dronkę. Shield. Shield. Z tym zaczekam. Kurde, ogień. Może wy się zajmijcie tym pożarem, a ja już go dokończę. A, dronka chyba wykończy go. No i poszło. Pamiętajcie, że wy tylko gasicie, bo naprawiać nie umiecie. A, tak nie ma nic tam do naprawy. Śmigaj. Wy do lekarza. Kurde, jakby napchać tych kolesi samych. Nie wiem, czterech tutaj, czterech tutaj, czterech tutaj. Tu. Nie wiem, to nie potrzebuję. <laughs> To bym nie potrzebował w ogóle zasilania. Nie no, trochę bym potrzebował, ale bym miał na inne podzespoły. Przynajmniej zasilanie. 214, piękna sprawa. Dobra, upgrade'ujmy już coś. Te dronki na razie nie potrzebuję. Niby też nie potrzebuję. Więcej informacji. I tak. Zostawmy sobie stówkę, może coś się trafi. Uuu.
This is trap. No ale nie wiedzą, z kim mają do czynienia. Mam nadzieję, że tutaj nie mają żadnych rakiet. Uuu, smutno mi. Nie trafiło. Nie macie shielda. I moja dronka już wami się zajmie. Nie. Pa, pa. Ale więcej skrapa. Co jakoś oberwaliśmy, ktoś oberwał? Nie. To do sklepu. Będzie teleporter, czy będzie teleporter? Nie ma. Uuu. Ale tym się zajmę. Następni. <laughs> Bym miał taką armię zrzucał na przeciwników. Nie. A wiecie, że to mnie kusi. Chodź. Ile ja mogę mieć? Chyba już wszystko, nie mogę mieć więcej. No, ale ciekawe, jakbym miał kasę, czy bym mógł. No dobra, mam max tego. Załogi. Lecimy dalej. I teleportują się już, widzę. Zniszczmy im tą słomkę. Wyślijmy dronkę. Niech ich wywieje. Siema chłopaki. Tak ładnie pukacie. Fuck, nie zdążyłem. A zniszczę im broń. Zamykam drzwi. A, tamtych na razie nie mogę.
Zniszczcie to. Tego jeszcze nie doprawił. Ty to sobie zaczekasz. Zabijesz go? Może? Proszę. Dronka mi się dezaktywowała. Miło. Pięknie. I dronka z powrotem. Wyskakuj tutaj, ty wskakuj. U, Rebeka, chodź do mnie. To znaczy do medyka. Ty moja Rebeczko, Jezu, jaka ty jesteś zdolna. Jeszcze coś naprawisz i jesteś the best. Ty też się przejdź. Buniaczek zdrowy, ochroniarz zdrowy. Lecimy dalej. Uhuhu, trochę mi zabrało energii. Not fair. Not fair. Oni mają mniej tarcz chyba przez to. Ja bym tego nie chciał, wolałbym to i to. No tak. Ty się przejdziesz do tlenu, bo widzę, że nie ma energii w tym. Pięknie. Zniszczcie tą osłonkę do końca. Teraz nie wiem, co tam jest, bo nie widzę przez tą burzę. Dobra, zaakceptuję. Jumpujemy dalej. A tutaj. Znowu burza, ale bez... No oczywiście, że atak. Znowu będzie się ukrywał.
I mam energię na to. Nie będę tego używał. Żadnej dronki. Oni nie mają nawet... To znaczy ten statek nawet nie ma pola siłowego, więc... Idzie z piechem. Fuck. No fuck. Wracaj mi tu. Dziękuję, że mnie posłuchałeś. Padniecie. Dziękujemy. Wszyscy zdrowi, wszyscy zdrowi. 52 skrapa. Wow. Jeszcze następny skrap i bridge bomb marker. Uhuhu. To będzie coś mocnego. Muszę dwa zasilenia. Proszę cię bardzo. To wyłączymy. Ciebie wyłączymy. Kurde no. Bo tak na start to było to dobre. Kurde, szkoda. Bo tu mam reloader i shield. Czyli ciągle mam aktywne shield. Dobra, lecimy dalej. To jeszcze to zaliczę. Co tu mamy? Widzę, że też trochę mi się zwieli energii. Co tu mamy? Champion Plasma Stone, Automatic and Rebel Scout. Can't move into attack, prepare to fight, NG. To outrun it. Czyli uciekliśmy przed tym. Szkoda. Myślałem, że jakoś coś innego uciekniemy, no ale mogłem się spodziewać. Prepare to fight. Ok. Shield. Zdrówko. No i potrzebuję to. Tę bombkę. Proszę cię bardzo, z tym czekamy.
Fuck. Pięknie, to już po nich. Meteoryty ich załatwią. A ja meteorytów nie boję, nie muszę się bać. Ja. Naprawiaj, naprawiaj. Za chwilę będziesz mistrzem w tym. Ulecz się, albo jeszcze napraw tutaj, za chwilę będziesz się leczył. A ja patrzę na twoje osiągnięcia. Pięknie. Jesteś mistrzem naprawiania. Jak rozwalą mi silnik, to na pewno szybko naprawisz. Przydałbyś się bardziej na broni. Bo stracić broń to już przypał. Nie mogę go upgrade'ować. No cóż, tylko jedna walka będzie z przeciwnikiem. Za którego tylko paliwo dostaję. O kurde. Jak oni rozbudowani są. No dobra, no to tego... Oni strzelali z rakiet. Tego beama jeszcze aktywuję. Niestety nie zwróci mi się to. Gdzie się pojawili? Tutaj. Czyli dwóch trzeba tam wysłać. Fuck. Pięknie, nie mają już osłonki. Niszczmy tą broń. Silniki. Do końca. Dronka the best. Co ja chciałem upgrade'ować? To w razie czego. No i skaczemy do następnego sektora. Rock czy Mantis?
Rockmeni to byli ci tacy powolni. Dobra, do Mantisów. No dobra, no na tym terytorium Mantisów zobaczymy, co będzie później. W kolejnym odcinku, na który was zapraszam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!